Huta Malapanew na Śląsku obchodziła niedawno wyjątkowy w przemyśle jubileusz – dwieście lat istnienia. Rozbudowana przez nas i unowocześniona huta wzbogaciła się ostatnio o nowy dom kultury. Jest tu sala wystawowa, teatralna, pracują zespoły artystyczne. Uruchomiono czytelnię. Na specjalnej wystawie zgromadzono pamiątki dwuwiekowej historii huty. Oto charakterystyczny most wiszący zbudowany sto lat temu. Na tym samym moście spotykamy trzech najstarszych tutaj wiekiem i pracą hutników. Mijają nowe robotnicze osiedla, które wyrosły w ostatnich latach. Idą do Domu Kultury na tradycyjne śląskie piwko. Tomasz Gola pracuje tu czterdzieści dziewięć lat. Karol Lakota, magazynier, od lat czterdziestu dwóch. Józef Popiołek ma lat sześćdziesiąt pięć, a na hucie spędził pięćdziesiąt jeden. Ich opowiadania są żywą kroniką najstarszej w Polsce huty. Zgodnie ze specjalną uchwałą rządu, w pięknym, ale zaniedbanym Pałacu Wilanowskim rozpoczęły się gruntowne roboty restauracyjne i konserwatorskie. Trzeba dokonać całkowitej wymiany przegniłych drewnianych stropów. Uzupełnia się uszkodzone plafony i sztukaterię. A oto fragment jednego z najcenniejszych odkryć, jakich dokonano podczas obecnych prac. W klatce schodowej konserwator Bursze odkrył pod warstwą tynku nieznane dotychczas freski i polichromie. Z wielką ostrożnością trzeba usunąć tynk, by całkowicie odsłonić stare malowidła nieznanego jeszcze autora. Profesor Marconi bada i zabezpiecza odkryte freski. Za pięć lat gruntownie odnowiony i przebudowany według źródeł historycznych Pałac Wilanowski zostanie oddany do użytku publicznego. Praga dwa to nowe, duże osiedle mieszkaniowe Warszawy. Nie brak tu oczywiście przedszkola, gdzie, jak widzimy, wre wesoła zabawa. Że co? Że dzieci poubierane jak na ślizgawkę? Ha, cóż robić? Kotlownia, proszę obywateli, nie zaczęła pracować. Mały Józio rozgląda się dokoła. Koks jest? Całe góry koksu.
Kotlownia też jest, a jakże, nawet jak widzimy załoga palaczy na miejscu i w komplecie. Więc co u licha? O, właśnie to. Zakład instalacji sieci numer trzy ogromnie się śpieszy z remontem nieszczelnej sieci rurociągów. Ogromnie się śpieszy. Teraz. No bo kto by tam myślał o takich rzeczach w lecie? W lecie jest ciepło. Te wszystkie instalacje badano nie mniej, nie więcej jak dwadzieścia dziewięć komisji i dwadzieścia dziewięć razy trzeba było te roboty odrzucić. Mały Józio bardzo się dziwi temu wszystkiemu. Nauczył się za to dwóch nowych słów. Partacze i niechluje. Meldunek z Lublina. Załoga Wydziału Montażu Głównego Fabryki Samochodów Ciężarowych imienia Bolesława Bieruta melduje. W dniu czternastego października o godzinie dwunastej został wykonany dziesięciotysięczny samochód Lublin pięćdziesiąt jeden. Oto ostatnie chwile montażu dostojnego jubilata. Zalodze Fabryki Lubelskiej serdeczne gratulacje. Fragment zmechanizowanych prac przy wykopkach ziemniaków w największej spółdzielni województwa rzeszowskiego Dachnów. Piękna jesienna pogoda sprzyja tym pracom, ale rozpoczynają się nocne przymrozki. My wszyscy, amatorzy białych i niezmarzniętych kartofli, prosimy naszych rolników, kończcie szybko wykopki, nie zostawiajcie kartofli na polu. Kazimierz nad Wisłą jest od wielu lat ulubionym miejscem wypoczynku i pracy malarzy, plastyków i architektów. Podobnie jak Antoni Uniechowski, wielu naszych artystów jest pod urokiem tego niezwykle malowniczo położonego miasteczka, bogatego w zabytki architektury. Na odbudowanym z częściowych zniszczeń rynku w stylowych kamieniczkach urządzono ostatnio dom architekta. Wielu architektów pracuje tu nad swymi projektami, inni przyjeżdżają na wypoczynek. Nie brak tu oczywiście nieodzownej czarnej kawy, która dla naszych twórców odgrywa równie zasadniczą rolę jak benzyna dla samochodu. Stadion Budowlanych w Warszawie. Międzypaństwowe spotkanie na żużlu Austria-Polska. Pierwszy bieg, Polacy Krzesiński, Kapala jadą doskonale. Start do drugiego. O, Unterköfler stanął dęba i już nie pojedzie. Znów prowadzą dwaj Polacy. Pięknie jadą, to Kupczyński i Szwendrowski. I w tym biegu mamy dwa pierwsze miejsca. Ale Austriacy mają mistrza, Kamper. Fantastycznie walczy sam przeciw dwóm Polakom.
Dochodzi, mija, nie, już się dostał w strugę żużlu. Polacy odnieśli poważny sukces, wygrywają mecz z dobrze notowaną Austrią siedemdziesiąt dwa do trzydziestu sześciu. Na osiemnaście wyścigów wygraliśmy piętnaście. Bardzo dobrze jechał nasz Szwendrowski. Kapala walczył z mniejszym powodzeniem, a z Austriaków bezkonkurencyjny był Kamper. Jesteśmy na starcie do dziesiątego kolarskiego wyścigu Dziennika Zachodniego. Mietek Wilczewski jest dzisiaj starterem honorowym. Wyścig Dziennika Zachodniego ma dobre tradycje. W tych właśnie wyścigach odkryliśmy Wilczewskiego, Hadasika, Chwiędacza. W jednej grupie startują szesnastolatki, w drugiej chłopcy od szesnastu do osiemnastu lat. Razem sześciuset zawodników. Ambicja, zaciętość przydałyby się niejednemu z naszych asów. Już jesteśmy na mecie. Stadion w Stalinogrodzie. Pierwszy wpada Reinhold. Janusz Reinhold i jego towarzysze zwycięstwa. Może kiedyś pojadą razem w wyścigu pokoju. siódmego października minęło sześć lat od chwili utworzenia Niemieckiej Republiki Demokratycznej. trzysta tysięcy Berlińczyków przyszło na plac Marksa Engelsa, by pozdrowić przywódców pierwszego w historii Niemiec pokojowego i demokratycznego państwa, by powitać licznie zgromadzonych zagranicznych gości. Przed trybuną oddziały ludowej policji. Delegacje fabryk, delegacje chłopów z całego kraju. Przez długie godziny maszerowała ludność Berlina, manifestując przywiązanie dla państwa, które jest przyszłością Niemiec. Od wielu tygodni Maroko stoi w ogniu walk. Rząd francuski zmobilizował szereg roczników i wbrew protestom społeczeństwa i żołnierzy wysyła do Maroka wciąż nowe, zmotoryzowane transporty. Walki, przedstawiane początkowo jako zamieszki, przekształcają się w prawdziwą wojnę. Maroko to drugi Wietnam, pisze prasa francuska. Tysiące bezbronnych ofiar oskarżają francuskich kolonizatorów. Rząd francuski podejmuje coraz to inne decyzje. Oto sułtan Ben Arafa, osadzony przez Francuzów na tronie, dziś przez tych samych Francuzów zostaje z Maroka uroczyście wyekspediowany.
Otrzymaliśmy zdjęcia z niedawnego strajku kolejarzy, który na wiele dni sparaliżował normalne życie Francji. Paryż był odcięty od świata, wszystkie dworce nieczynne i opustoszałe. Do zalóg kolejarskich przyłączyli się także robotnicy kolejowi. Obok C G T wzięli udział w strajku socjalistyczne i chrześcijańskie organizacje związkowe. To była nowa lekcja jedności działania i walki francuskich robotników. Wenecja, plac Świętego Marka. To miasto, niegdyś jeden z najbogatszych ośrodków handlowych, jest miastem wspaniałej architektury. Wenecja, zbudowana na nadbrzeżnych wyspach, nie ma prawie ulic i placów. Zastępują je kanały. Jedyne współczesne miasto, które ma trzysta tysięcy mieszkańców i ani jednego samochodu. Tradycyjne gondole i motorówki są rzeczywiście bardziej przydatne na tutejszej Marszałkowskiej, na Kanale Grande. Tutaj właśnie, w jednym ze słynnych weneckich gmachów w Palazzo Grossi, otwarta została polska wystawa malarska dzieł Bernarda Bellotta Canaletto i Aleksandra Gierymskiego. Mieszkańcy Wenecji z wielkim zainteresowaniem zwiedzają wystawę, odkrywają tu urok starej Warszawy, malowanej przez ich rodaka, który pół życia spędził w polskiej stolicy. Poznają dzieła malarza, który wielbił włoskich mistrzów, Polaka Aleksandra Gierymskiego. Na lotnisku moskiewskim ląduje samolot z Paryża. Wysiada Daniel Darrieux. Gérard Philipe. Radzieccy filmowcy witają francuską delegację, która przybywa na otwarcie Tygodnia Francuskiego Filmu. W Moskwie odbędzie się światowa prapremiera najnowszego filmu znakomitego reżysera francuskiego René Claira Wielkie Manewry. Wśród licznej grupy aktorów francuskich są też najmłodsze gwiazdy francuskiego filmu, między nimi popularna Dany Robin. W drodze powrotnej z Moskwy zapraszamy do Warszawy.